Chciałam powiedzieć dzisiaj o takim jednym właściwie przewijającym się w naszych badaniach wyniku, który pokazuje, że jest jeden sposób, który bardzo ułatwia nam radzenie sobie ze stresem i z trudnymi, negatywnymi emocjami, ale za chwilkę do tego dojdziemy właśnie. Stres, jak być może orientujecie się, jest nieodłącznym elementem naszego życia. Coraz więcej o stresie się mówi, ale coraz więcej mówi się też o przeciwdziałaniu stresowi. A to przeciwdziałanie okazuje się, że jest skuteczne wtedy, kiedy to my sami uczymy się przeciwdziałania stresowi, a nie oczekujemy, że świat będzie inny i przestanie nas stresować, bo okazuje się, że to oczekiwanie raczej nie jest sensowne. Stresowi towarzyszą też negatywne emocje. Ja właściwie będę tutaj tak troszkę zamiennie mówiła o tym, co nas stresuje i co wywołuje te negatywne emocje, bo właściwie te sposoby radzenia sobie są podobne. Ja też zwykłam mówić, że stresowi, nie wiem jak jest teraz, szczerze mówiąc, ale jak ja zaczynałam pracę, to na pewno było tak, że stresowi robiło się taki dobry P R, bo ten stres to jest taki wzmacniający, mobilizujący. Niestety, kolokwialnie mówiąc, guzik prawda. Taki mobilizujący stres to jest taki, że widzicie, że autobus wam odjeżdża i biegniecie i zamkną się drzwi przed nosem. To jest ten stres. Nie taki stres, który odczuwamy z powodu różnych e, obecnych w naszym współczesnym świecie rzeczy. Ten stres jest raczej dewastujący dla całego naszego organizmu. I to nie tylko dla psychiki, ale dla ciała. Jak widzicie, nie będziemy przez to wszystko przechodzić. On wpływa na bardzo wiele organów w naszym ciele i długotrwały stres, przewlekły albo silny, powoduje po prostu, że z tymi organami też zaczyna coś się dziać. I coraz więcej mówi się o chorobach psychosomatycznych, w tych różnych, w tym różnych chorobach i psychicznych, i somatycznych wywołanych stresem. W związku z tym badamy, jak temu stresowi przeciwdziałać, jak sobie z nim radzić i stąd pojawia się taki temat odporności na stres. Nazywa się ją nieraz z angielska rezyliencją. Ja nie przepadam na, na, za tym słowem, wolę mówić, że to po prostu jest odporność na stres. I ym, to jest określenie takiego stanu, kiedy to przeżywamy różne negatywne emocje, przeżywamy stresujące sytuacje, ale potrafimy szybko z nich wychodzić. Nawet one mogą nas dosyć dotknąć silnie, ale szybko z nich wychodzimy. Bo wcale nie jest prawdą, że ludzie szczęśliwi to są tacy, którzy są w czepku urodzeni i w ogóle nic się im złego nie przytrafia. Przytrafia, często bardzo złego. Oni po prostu bardzo szybko się odbijają od tego dna i wychodzą z powrotem na powierzchnię, dochodzą szybko do równowagi. I w naszych badaniach okazało się, że jest taka strategia regulacji emocji, nazywana pozytywnym przeformułowaniem, nieraz się na to mówi reinterpretacja, która bardzo skutecznie pomaga wzmacniać właśnie tą odporność na stres, radzić sobie ze stresem, radzić sobie z negatywnymi emocjami. Ale czym to jest? Na początku jeszcze chwilka o emocjach. Ponieważ te emocje też wszyscy właściwie wiemy, czym są, towarzyszą nam na co dzień. I problem polega na tym, że my nie zawsze lubimy emocje, no bo one nieraz w czymś przeszkadzają, nas dezorientują. Okazuje się, że one są bardzo potrzebne. Emocje pojawiają się zawsze wtedy, kiedy coś wokół nas albo wewnątrz nas ma jakieś znaczenie, pozytywne albo negatywne. Nawet nie zawsze je świadomie odczuwamy. One nieraz pojawiają się i powodują na przykład takie zmiany zabarwienia naszego myślenia o czymś, ale nie zawsze je świadomie odczuwamy, a mają swoje istotne funkcje, są potrzebne, pomagają nam się komunikować, pomagają nam rozpoznawać właśnie, co jest w świecie ważne, w danej sytuacji ważne i motywują nas. Tak naprawdę bez emocji część naszych zachowań prawdopodobnie w ogóle by zniknęła. Nie mielibyśmy często powodu do zachowania się jakoś. Na przykład nie uciekalibyśmy przed strasznymi jakimiś rzeczami, gdybyśmy się nie bali. Tak? Strach jest tym, co nas motywuje do ucieczki na przykład. Więc są potrzebne. No i ciekawostka z emocjami jest taka, że my je często traktujemy jako mm, takie zupełnie nieuniknione, czyli jakaś emocja się pojawia i ona po prostu jest i wtedy myślimy sobie, oj, co teraz, co teraz, jak w ogóle ją zlikwidować albo sobie z nią poradzić. Natomiast emocje okazuje się, że rzadko bardzo są efektem mm, obiektywnej oceny czegoś w świecie. E, możecie się o tym przekonać, pytając innych osób wokół siebie, co je stresuje, co lubią, czego nie lubią, co wywołuje pozytywne, co negatywne emocje. Okazuje się, że to są bardzo różne rzeczy. Jedni uwielbiają latać samolotem, inni nienawidzą. To nie wynika w ogóle z obiektywnego prawdopodobieństwa wypadku samolotowego. To wynika z naszych subiektywnych ocen. No i to jest właśnie ta główna ciekawostka i być może właśnie taka pigułka wiedzy, którą wyniesiecie stąd o emocjach, że one bardzo często powstają w wyniku naszej subiektywnej interpretacji sytuacji. Co to znaczy? To znaczy, że dzieje się coś w otoczeniu, my na coś zwracamy uwagę. Jeszcze zwykle zwracamy uwagę nie na całą, pełną sytuację, ale na jakiś drobiazg w niej. I jakoś to interpretujemy i myślimy sobie, ojej, to będzie, nie wiem, miało straszne konsekwencje. Albo myślimy sobie, ojej, popełniłam błąd, tak, jutro nie będę o tym pamiętać. I wtedy nie stresuję się. Tak, moja koleżanka wymyśliła kiedyś taki przykład, że czekamy na telefon od przyjaciela, przyjaciółki nie dzwoni długo. No i zaczynamy myśleć, co tam się mogło wydarzyć. No i jedne osoby będą myśleć, pewnie coś się stało. No i wtedy się martwią. Inne będą myśleć, pewnie się dobrze bawi i o mnie zapomniał albo zapomniała. No i wtedy mogę się jakoś złościć na przykład. Tak? Albo może zazdrościć tej fajnej zabawy i tak dalej. Tak? W zależności od tego, co ja sobie pomyślę o tym, dlaczego ta osoba do mnie nie dzwoni, mogę odczuwać różne emocje. I to może w ogóle być niezwiązane z tym, co się faktycznie stało. Tak? Tylko z moim myśleniem. Ja sobie mogę już tam film nakręcić i no właśnie, na przykład zacząć się mocno stresować i rozwijać tą interpretację, że na pewno coś się wydarzyło i tak dalej, i tak dalej. Czyli ta interpretacja jest kluczowa i tutaj właśnie jest to pole do e, zmiany, ponieważ tą interpretację możemy zmieniać, tak? To trochę tak jak z tą szklanką do połowy pełną i do połowy pustą. E, możemy myśleć albo, nie wiem, jesteś, jest już e, ile tam do wakacji? Dwa miesiące do wakacji, tak? Albo jeszcze dwa miesiące do wakacji, tak? Czyli mogę myśleć, że już za chwilę właściwie wakacje albo jeszcze tyle czasu do wakacji. I naprawdę tak pewnie bardzo często jest, że w różny sposób takie niby obiektywne rzeczy widzimy. No i tutaj wchodzi nam właśnie to radzenie sobie, regulacja emocji. Tutaj wrzuciłam taką formalną definicję, ale chodzi o to, że my z tymi emocjami nie powinniśmy właściwie walczyć, usuwać ich, bo one są pomocne, przydatne, ale wpływać na nie. Wpływać na nie tak, żeby nam ułatwiały, a nie utrudniały życie. I możemy działać, wpływać i na pozytywne, i na negatywne emocje, próbować się nasilać albo osłabiać. Przy czym najczęściej, jeśli chodzi właśnie o stres i radzenie sobie z tymi negatywnymi emocjami, to chodzi nam o to, żeby umieć jakoś osłabiać emocje negatywne, osłabić zdenerwowanie, osłabić lęk, osłabić złość, czy, czy wpłynąć jakoś na smutek. No i właśnie tutaj przychodzi nam z pomocą ta strategia, ten sposób przeformułowania czy reinterpretacji, czyli takiej próby zmiany interpretacji tej sytuacji, która nas stresuje albo wzbudza negatywne emocje, albo zmiana perspektywy, takie spojrzenie na sytuację z perspektywy kogoś innego. Były takie badania, w których pokazywano badanym film, na którym była amputacja ręki. Taka chirurgiczna operacja, krwawa, niezbyt przyjemna, ale części tych badanych mówiono, żeby spojrzeli na ten film, jakby byli studentami medycyny, którzy właśnie się przygotowują do swojej pracy, no i muszą się przyzwyczaić do takich widoków. I okazuje się, że oni byli mniej zestresowani tym filmem i mniej przeżywali wstrętu i innych negatywnych emocji niż ci, którzy nie mieli takiej instrukcji. Czyli sposób, w jaki my spojrzymy na coś, albo perspektywa, jaką przyjmiemy, rzeczywiście może zmieniać nasze emocje. Badania pokazują, że to skutecznie, długofalowo Zwiększa ilość, czy zwiększa częstotliwość doświadczania emocji pozytywnych, zmniejsza negatywnych, że buduje w czasie właśnie tą odporność psychiczną i, i dobrostan, zwiększa zadowolenie z życia i że sprzyja niższemu ryzyku różnych problemów, tak? I, i psychicznych, i takich psychosomatycznych schorzeń. Nie ma tych negatywnych konsekwencji stresu wtedy. I co? Powiecie, że no, jeśli sytuacja jest nagła, nie wiem, wybucha pożar, no to ja nie będę sobie stała teraz i tutaj myślała, jakby tu pomyśleć o tym pożarze, żeby było to bardziej pozytywne. No nie, zdarza się, że nie da się pewnie tej tu i teraz tej strategii wcielić w życie, ale badania pokazują, że ilekroć nawet nad przeszłymi sytuacjami, emocjami, stresem zastanawiamy się, tak, czy moja reakcja była rzeczywiście adekwatna, czy y, y, można było w inny sposób pomyśleć o tej sytuacji, y, to taki trening, tak, wpływa na to, że w przyszłych sytuacjach y, widzę trochę więcej odcieni szarości, ja tak to na, nazywam. Moje emocje nie są tak silne, a mój stres tak trochę się y, wygłusza, bo ja właśnie robię sobie taki trening tego przeformułowywania, tego, że nie zawsze jak coś widzę i interpretuję, to to jest rzeczywiście takie, ale może mieć więcej odcieni. No i tutaj właśnie jest jeszcze taki pomysł na to, jak można to robić, tak, myśląc o przeszłych sytuacjach, a nawet w badaniach robi się to nieraz na zdjęciach, pokazuje się na przykład zdjęcie, tak, chłopca, który coś przeżywa i możemy myśleć, o, może się zezłościł, ale za chwilę możemy pomyśleć, a może się świetnie bawi i to jest jakiś okrzyk wojenny i w ogóle krzyczy tutaj do swoich przyjaciół, tak? A może jeszcze coś innego. E, możecie sobie wszyscy myśleć, co tutaj się zdarza. Ważne, żeby te reinterpretacje były prawdziwe. To nie chodzi o to, żeby coś sobie nieprawdziwego wymyślać, tylko rzeczywiście istniejącego. Dziękuję.